Jak powiedział niegdyś Karol Darwin, przetrwa ten, kto potrafi się zmieniać. Dlatego odpowiedzią na obecne zmiany rynkowe są bez wątpienia rozwiązania online. Pozwalają one na stabilny, lecz również, a może przede wszystkim bezpieczny kontakt z otoczeniem biznesowym. Co więcej, w połączeniu z posiadanymi zasobami danej firmy stanowią istotny element strategii marketingowej.
Szeroko rozumiane bezpieczeństwo, zarówno w dostarczaniu naszym klientom produktów i usług najwyższej jakości, jak też w samej komunikacji z otoczeniem biznesowym, jest jedną z nadrzędnych wartości domu inwestycyjnego Xelion, odkąd nasza firma istnieje na rynku. W czasach pandemii oczywistą stała się dla nas konieczność przebudowania powszechnie stosowanych środków komunikacji bezpośredniej, jak także znalezienia takich narzędzi marketingowych, które zapewnią w pełni bezpieczną formę dyskusji o zagadnieniach związanych z rynkami finansowymi.
Xelion to niezwykle rozbudowana platforma dyskusyjna o wieloletniej tradycji, w której biorą udział przedstawiciele polskiego świata finansów i biznesu oraz wielu cenionych zagranicznych ekspertów. W tym roku, ze względu na to, że wszystko stanęło na głowie, również i nasz kongres musiał przybrać nową formułę. Właśnie z uwagi na chęć pozostania w kontakcie z naszymi klientami, głównymi odbiorcami tego wydarzenia, jak również w trosce o ich bezpieczeństwo, tym razem postanowiliśmy przenieść nasz kongres w całości do świata online. Dzięki tej formule udało nam się stworzyć wirtualną, a przy tym w pełni bezpieczną przestrzeń na omówienie przyszłych wyzwań gospodarczych i inwestycyjnych.
Zbudowanie odpowiedniego dialogu z odbiorcą jest pewnym procesem. Wyzwaniem, przed którym staje obecnie wiele branż, jest znalezienie kanałów komunikacji tak skutecznych, co często oznacza szukanie rozwiązań niestandardowych, jak i, a może przede wszystkim, bezpiecznych. Jak zatem sprawić, aby komunikacja stała się zarówno skuteczna, jak i bezpieczna?
To niezwykle ważne, że coraz więcej podmiotów rynkowych wykorzystuje rozwiązania online do budowania swojej komunikacji skutecznej, efektywnej, estetycznej, bezpiecznej, komfortowej. Te rozwiązania w połączeniu ze strategią to jedyny swojego rodzaju team, a to daje nam możliwość odpowiedniego dialogu biznesowego z właściwą grupą docelową.
Na zapleczu pewnej online'owej konferencji, ale bardzo profesjonalnej, jak mam nadzieję widać, chciałem Państwu powiedzieć o tym, że nie warto rezygnować z marzeń i planów, nawet jeżeli COVID zmasakrował Wasze kalendarze, to nie poddawajcie się. Czasami warto po prostu plany zrewidować i konferencję, która miała się odbyć w hotelu, w centrum konferencyjnym, przenieść do online'u. Dzięki profesjonalistom, którzy są w stanie to zrobić naprawdę na bardzo wysokim poziomie, będziecie w stanie dostarczyć i swoim klientom, i swoim pracownikom wrażeń na bardzo wysokim poziomie, a nowoczesne technologie zapewnią z drugiej strony naprawdę bardzo dynamiczną interakcję.